Bracia i siostry, jest takie powiedzenie: starość się Panu Bogu nie udała. Fałszywe stwierdzenie. Bóg jest samą dobrocią i miłością i co uczynił, jest dobre. Owszem, starość jest trudna, naznaczona rozmaitymi cierpieniami i upokorzeniami, nie tylko dla starego człowieka, ale także dla jego otoczenia. I tu trzeba też przypomnieć, że Pan Bóg nie chciał cierpienia i śmierci. Księga Mądrości mówi, że cierpienie i śmierć, grzech przyszły na świat przez zawiść diabła. Przedstawia się Maryję na obrazach, figurach jako młodą, śliczną, kilkunastoletnią, wręcz cukierkowatą. Można zrozumieć intencje takich przedstawień, ale są one nieprawdziwe. Nie ma żadnego dowodu w Piśmie Świętym mówiącego o długości życia Maryi, ale z kontekstu Ewangelii Świętego Jana i dziejów apostolskich można wnioskować, że Maryja długo jeszcze żyła po wniebowstąpieniu Chrystusa, a więc doczekała starości. Jej twarz była pomarszczona, ręce zniszczone bardzo ciężką pracą gospodyni domowej, cięższą o wiele bardziej niż dzisiaj, a także jakoś pewnie też było widać przeoranie Maryi owymi mieczami boleści, które zapowiedział Symeon. Ale przecież zawsze najpiękniejsza. Wszystko, co Bóg uczynił, jest dobre.
A największą pochwałę pośród stworzeń ma człowiek, bo on jest na obraz i podobieństwo Boże. Człowiek jest zdolny do miłości, ma duszę nieśmiertelną i od Boga wolność. Niestety, w dziedzictwie grzechu pierworodnego, mimo łaski Bożej, wielu ludzi źle korzysta z tego uprzywilejowania, także z daru wolności. Odrzucają Pana Boga, odrzucają prawdę, odrzucają przykazania, odrzucają dar zbawienia. I w tym sensie można by powiedzieć, że Panu Bogu z wieloma ludźmi się nie udało. Jedynym stworzeniem, z którym Panu Bogu wszystko się udało, wszystko do końca, to jest Maryja, Matka Boża. Jak ją opisał święty Łukasz w Ewangelii, dziewica z Nazaretu. Bez grzechu pierworodnego i bez jakiegokolwiek osobistego grzechu. Matka Boga, zasłuchana w Słowo Boże, spełniająca wolę Bożą, pokorna, dyskretna, nawet poślubionemu sobie Józefowi, tak świętemu, nie wyjawiła tajemnicy poczęcia Syna Bożego, narażając się przez to na niesławę. Służebnica, nie tylko tak jak mówiła do Gabriela Pańska, ale też ludzi. Biegnie do Elżbiety przez góry, żeby tej, która oczekuje na narodzenie dziecka, jest w podeszłym wieku, pomagać. W Kanie pomaga młodej parze, pełna miłości i łaski, wierna Chrystusowi po krzyż, oddana Kościołowi jako jego duchowa matka.
Za chwilę przed modlitwą eucharystyczną w prefacji wypowiedziane będą słowa: Dzisiaj została wzięta do nieba Bogurodzica Dziewica. Ona pierwsza osiągnęła zbawienie i stała się wizerunkiem Kościoła w chwale, a dla pielgrzymującego ludu źródłem pociechy i nadziei. Maryja, źródłem pociechy i nadziei. W czym? W tym, że my możemy liczyć na to, co ją spotkało. Mianowicie, że jeśli będziemy z Bogiem tu żyli na ziemi, to po śmierci najpierw z duszą, a na końcu czasów z ciałem będziemy jak ona w niebie, niebowzięci. Źródłem pociechy i nadziei Maryja jest także w tym, że i z nami Panu Bogu się w końcu uda. Wczoraj minęło 80 lat od śmierci świętego Maksymiliana Kolbego. Znamy jego życie. Wielka postać. Chluba Kościoła, chluba naszego narodu. Ale był człowiekiem i miał swoje ograniczenia i ludzkie ułomności. Zeznawali jego współbracia, że miał charakter gwałtowny i że nie zawsze potrafił zrozumieć tych, którzy nie umieli tak intensywnie pracować, jak on pracował. Jest taka książka Wady Świętych. Bardzo dobra książka. W żadnym wypadku nie wyśmiewa świętości, tylko pokazuje postaci biblijne, ale też świętych Kościoła w ich ludzkich różnych zmaganiach. Bo świętość to nie bezgrzeszność, ale to wytrwałe pełnienie woli Bożej. Święty Maksymilian Kolbe, który miał umysł techniczny, matematyczny, swoim braciom franciszkanom w Niepokalanowie pisał takie oto równanie. Mała literka W równa się duża literka W. I mówił, to jest przepis na świętość. Moja wola musi się równać woli Pana Boga.
Zapytaj się siebie, co się Panu Bogu w Tobie udało, a co się Panu Bogu w Tobie nie udało. I co zrobię, żeby Panu Bogu we mnie się w końcu udało? Wiem, co zrobię. Uchwycę się ręki Maryi. Jej się będę trzymał, z nią pójdę przez życie, ją będę kochał. Wtedy Panu Bogu ze mną się uda. I też będę w niebie. Najpierw duszą, a w końcu z ciałem w niebie. Jak Maryja, Matka Boża, w niebo wzięta. Amen.
Bóg zapłać.